Witam was bardzo serdecznie. W tym odcinku będę nagrywał, jak gram w C S G O. Jak widzicie, nie będę nagrywał jeden sześć. No to tak. Będę zaczynał grać w C S G O. Niedawno kupiłem. Oczywiście na Steamie. Myślałem, że ktoś tu jest. A, trafił. Powtórki zrobili, najnowsza wersja. Jak zwykle jakieś głupie dzieci zaczynają grę.
Hello. Go B, go B, go B, please.
Hello guys. Go B, go B.
Co się tutaj działo, nie wiem. To była po prostu masakra. Sorry, musiałem gdzieś pójść. Nagrywam dalej. Niestety granata nie kupiłem. Ale idą heady.
Tak jak mówiłem, dzisiaj jest rok mojego kanału. Niestety trochę on pominięty, ale po C S G O będę nagrywał World of Tanksa, później Terrarię i gry internetowe. I inne takie rzeczy. I gry. Najwyżej coś tam pooglądamy jeszcze na YouTubie. Oczywiście bomby nie weźmie. Przegrano. Już czas mija, więc game over. trzy, dwa, jeden, zero.
Oh my gosh!
Jeszcze te dzieci się walną. Gratulacje, rzuciłeś smoka ogniem, który zgasił go. Nie myśl. Aha, zablokował mnie. Nie mogłem się ruszyć. Mnie zablokował. Przyszedłem od niego. Próbowałem uciec, ale ten mnie zablokował. No. Jak pod tym filmem znajdą się pięć łapek w górę, gwarantuję wam, że już będą, będą odcinki z C S G O.
I w dodatku będzie dłuższy ten odcinek, bo w tym odcinku tylko pięć wygranych moich. Albo nie, cztery wygrane moje. A następnym razem będę grał do końca. Kurde, myślałem, że tam pójdzie dalej. No i tak to się zbiera bronie w tej grze. Coś czuję, że jest niedaleko. A,
Thank you.
miałem go na celowniku, ale tamten mnie złapał. No to tak. I rozbroją.
Defuse. No, no. Jak wyjdzie dust?
This is only Dust two.
Strasznie te dzieci krzyczą. Teraz tylko tutaj rzucić smoka i możemy biec. A, już było ich więcej. Myślałem, że jeszcze tego dorwę. Ale już miałem za mało amunicji.
Ten dalej czeka na ofiarę, która idzie do niego. No i niestety nie udało się jemu. <laughs>
Go, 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 long, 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 go!
No i ten się będzie bawił, a ten bombę rozbroi.
Долбоеб, хули он не бежит, блять. Он слышит, блять. Сука.
Game over. No, nawet nie poszedł tam.
Блять, вот он урод.
Gratulacje. Jeszcze do mnie dzwonią.
Kick, bye.
Kurde. Akurat teraz. Jezu, jak nienawidzę Galila. Nigdy już go nie wezmę. Trzy kile. Cztery nawet. Czyli więcej niż... No dobra.
One city spawn.
Mniej niż połowa, ale ładnie poszło. No jak wszyscy idą na jedną stronę, to jakbym miał ich nie zabić. Patrzcie, jak poszli. Ja tutaj sobie stałem, czekałem, usłyszałem ich wszystkich. Bum, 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 bum. Poszli jak po...
My god, uciekaj!
O, i najwięcej zabójstw.
Oh my god.
Jestem, mam jedenaście killi, najwięcej. Teraz już tutaj nie pójdę, będą wiedzieć o tym. Nigdy nie lepiej nie powtarzać tego, co się zrobiło.
Go, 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 rush, guys, go rush.
Jak zwykle się czepi. Trzeba podłożyć bombę. Najlepiej w takim miejscu, gdzie z daleka możecie ich zniszczyć.
Plant bomb, guys.
Pięknie idzie. Znowu wygrywamy.
Go B, go B. Go B, guys.
Dobra, pójdę na B teraz.
Rush B, guys, rush B.
Już nie zależy od tego, że chcą, tylko...
Yes, yes, rush B.
Ja nie będę tam rzucał smoka, bo to nie ma sensu.
Guys, rush B. Bomb.
Oczywiście wlazł mojego flesza. Trochę będzie im trudniej ze smokiem, widzę. O nie, znowu dzwoni!
Tunnel, tunnel.
Zniszczę go zaraz. Z niego mógł, kurde, zginąć. Biedaczysko ze mnie.
Oh my god.
Tak bym nie zdążył uciec.
Rush B again.
Co robi gracz w C S G O w toalecie?
Okay?
Podkłada bombę.
Guys, please rush B, okay?
Okej.
Wiecie, o co chodzi.
Окей. Пинг двести нахуй.
Jak zwykle zaraz go zabiję, jak tylko zobaczę go w szkole. Dzwoni, dzwoni, dzwoni. I to sensu nie ma. Dobra, nie ma sensu już tam iść, bo smoke jest. A może tak zagramy cały mecz?
Przyda się granat. Nie w sklepie. Kurde, nie zdążyłem, bo rzuciłem smoka. Gówno ma szczęście. Dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał bardzo serdecznie. W tym odcinku będziemy nagrywali ostatni odcinek Terrarii, czyli walka z Moonlordem. To zaczynamy. Mam już wszystko przygotowane. Tutaj, tutaj paniusi. Taki, takie fajne zrobiłem rzecz, z którą mogę wygrać. To tak, teraz lecimy pokonać to, Stardust Pillar, i wracamy do zabawy. Pozwólcie, że zrobię, żeby szybciej to minęło. Czyli bardzo, czyli włączę taki tryb, żeby szybko leciało.
No i jesteśmy. Zaraz się zespawnuje nam Moonlord, z którym będziemy się bawili. Teraz wszystkie poty, wcześniej zapomniałem, ale tragedia. <laughs> Nawet nie zebrałem tych rzeczy, ale... Niby po co mi, kiedy mam tego po stówie. Nie mam pieniędzy, kurde. Zapomniałem wziąć. Jeszcze zdążę. Walić, biorę wszystko. Nie ma co czekać. Się bawić w zbieranie kasy. Z rasy. I uwaga. trzy, dwa, jeden, zero. To ja zrobię tak.
No i to tyle w tym odcinku, jak widzicie. Skończona jest cała gra. Wszystko skończone. Dwa najlepsze miecze. Czyli jeden Meonvere i Starwrat. Oba są świetne. Ja uważam, że są tak samo dobre, ponieważ o ten może się odbijać od każdych rzeczy, ale zabiera po osiemset H P. A za to ten trzy meteoryty naraz strzela. Jak raz naciśniecie, to trzy meteoryty lecą.
I mi się wydaje, że dwa miecze są tak samo szybkie. No, tak samo szybkie są. Z czego jak tutaj będzie jakiś gościu, to będziemy musieli o tak strzelać, o tak. A tym weźmiemy sobie o tak. Patrzcie na to. Tutaj się od razu pojawiają te meteoryty, nie z nieba. I to nawet bym przyznał, że trochę słabo, ale jest okej. Kotki się odbijają aż, aż sześć razy. Pamiętacie, a tutaj wielka jest arena moja. A pamiętacie starą? Tutaj to walczyliśmy ze slime'em, yy, z okiem i innymi rzeczami. Bossami i potworami. No dobra, to tyle w tym odcinku. Spotkamy się tylko z poradnikami teraz, z tym gościem. Niestety. Tak to już jest. Może któregoś dnia jeszcze zrobię, nagram odcinek, kiedy będziemy walczyli z samymi bossami, Moonlord i mechaniczne. Może mi się tak by udało. To dobrze, to żegnam was. Cześć.